Cześć wszystkim, witam was na kanale. Dziś zaczynamy serię, w której opowiemy sobie o jednej z najbardziej mrocznych i fascynujących ras w uniwersum Marvela, a tym razem opowiemy o symbiontach. Na pewno kojarzycie Venoma czy Carnage'a, ale ich historia jest znacznie głębsza, sięgająca początków wszechświata. W tej pierwszej części skupimy się na ich powstaniu, planecie Kry- Krytnal i pierwszym kontrakcie z Ziemią. Symbionty to istoty stworzone z żywej, płynnej materii. Ich geneza zaczyna się od Knulla, pradawnego boga ciemności, który istniał z narodzin się pierwszej gwiazdy. Knull nienawidzi światła i stworzył substancję, z której uformował swój miecz. All Block the Crossword. Z tamtej materii powstał później symbionty. Początkowo były narzędziami zniszczenia wysłanymi przez Knulla do podboju kolejnych światów. Nie wszystkie jednak pozostawały mu posłuszne. Część z nich odłączyła się od swojego stwórcy i utworzyła społeczność na planecie Klytral, co w ich języku oznacza symbiozę. Wbrew temu, co wielu sądzi, symbioty nie zawsze były pasożytami. Ich ciał, celem było odnalezienie głodnych wojowników, z którymi mogło się współistnieć. Połączenie symbionta z odpowiednim gospodarzem mogło uczynić obie strony szlachetnymi i silniejszymi. Niestety wiele symbiontów zostało skażonych na ciemność i zamiast współpracować, wybierały drogę agresji. Najważniejszym elementem ich natury jest więź z hostem. To nie tylko fizjologiczne połączenie, ale również głębokie przywiązanie psychiczne. Symbionty czerpią energię z adrenaliny i emocji, dlatego często wybierają osoby pełne gniewu czy bólu. W takich sytuacjach gospodarze zyskują niezwykłe moce, lecz ryzykują utratę kontroli nad ciałem lub samym sobą. Pierwszym znacznym kontaktem symbiota na, z Ziemią był moment, gdy Spider-Man podczas Secret Wars znalazł czarny kostium. Peter sądził, że to zwykły strój, jednak w rzeczywistości było to żywe stworzenie. Kostium wzmacniał jego moce, ale stopniowo próbował przejąć nad nim kontrolę. To wydarzenie otworzyło zupełnie nowy rozdział w historii Marvela i zapoczątkował sagę symbiontów, która rozwijała się przez kolejne dekady. Tak zaczęła się druga podróż tych istot. Od broni Boga Ciemności przez społeczność Kryntal, aż po moment, w którym dotarły na Ziemię i na zawsze odmieniły los wielu bohaterów.
W poprzedniej części tego filmu porozmawialiśmy o początkach symbiontów i dowiedzieliśmy się, jak pojawiły się w uniwersum Marvela. Teraz przejdźmy do najbardziej znanych przedstawicieli tej rasy, którzy na stałe wpisali się w historię komiksów. W tej części opowiem wam o czterech kluczowych symbiontach: Venomie, Carnage'u, Toxinie i Antyvenomie. Zacznijmy od Venoma, najbardziej rozpoznawalnego symbionta. Po tym jak Spider-Man odkrył prawdę o czarnym kostiumie i odrzucił go, istota po po połączyła się z Eddiem Brockiem. To był dziennikarz, który stracił reputację i obwiniał Petera Parkera za swoje niepowodzenie. Wspólna nienawiść wobec Spidermana sprawiała, że Venom i Eddie stali się jednymi z największych wrogów. Z czasem jednak ta relacja ewoluowała. Venom przeszedł drogę do czystego złoczyńcy przez anty, do antybohatera, aż po bohatera, który walczył nawet u boku Avengers. To właśnie Venom najlepiej pokazuje, że więź symbionta z hostem może być skomplikowana i znaleźć się na przestrzeni lat, zmieniać się na przestrzeni lat. Kolejny na liście jest Carnage, prawdziwe określenie chaosu i brutalności. Narodził się, gdy symbiont Venoma zrodził potomka, z którego połączył się z seryjnym mordercą Cletusem Kasadym. Efekt był przerażający. Carnage okazał się silniejszy i bardziej nieprzewidywalny niż jego rodzic. W przeciwieństwie do Venoma, który miał swoje zasady, Carnage reprezentował czyste szaleństwo. W komiksach doprowadziło do wielu masakr i stał się zagrożeniem nie tylko dla Spidermana, ale dla całej ludzkości. Na scenie pojawia się też Toxin, potomek Carnage'a. Początkowo symbiont połączył się z policjantem Patrickiem Mulgorgiem, co możemy zobaczyć w filmie Venom trzy Ostatni Taniec. Było to o tyle wyjątkowe, że Toxin posiadał ogromny potencjał, mogąc przewyższyć siłę Venoma i Carnage'a razem wziętych. W odróżnieniu do, od poprzedników, Mulligan starał się używać swoich nowych mocy w służbie dobra, choć walka o utrzymaniu kontroli była niezwykle trudna. Toxin pokazał, że nawet wśród tej mrocznej rasy może narodzić się ktoś, kto wybierze drogę bohatera. Ostatnim, o którym dziś opowiem, jest Antyvenom. Jego historia jest nietypowa, bo powstała w wyniku połączenia Venoma i eksperymentów Mistera Negativa. Eddie Brock, który kiedyś był gospodarzem Venoma, stał się nosicielem nowej, białej odmiany symbionta Antyvenoma. Posiadał niezwykłe zdolności, potrafił oczyścić organizm z toksyn, a nawet leczyć choroby. To sprawiło, że był wyjątkowy i wyróżniał się na tle innych. Każdy z tych symbiontów, Venom, Carnage, Toxin i Antivenom, odegrali ogromną rolę w Rozwoju mitologii Marvela. Pokazują oni, jak różnorodne oblicza może przybierać symbioza, od bohaterstwa przez szaleństwo aż do po odkupienie. Teraz skupimy się na innych znanych przedstawicielach tej rasy oraz na najważniejszych wydarzeniach, w których odegrali kluczowe role. Poznamy także wielkie historie z komiksów, takie jak Absolute Carnage czy King in Black. Oprócz Venoma, Carnage'a, Toxina i Anti-Venoma w uniwersum Marvela pojawiło się wiele innych symbiontów, w których miał unikalne zdolności. Agony, Prage, Riot, Lasher, Scream to nie tylko niektóre z tych symbiontów były częścią tak zwanej Casty Life Foundation. Każdy z nich posiadał specyficzne cechy. Niektórzy zwiększali siłę fizyczną gospodarza, inni nadawali zdolności regeneracyjne czy nowe uzbrojenie. Choć mniej znani niż Venom czy Carnage, mieli znaczny wpływ na swój rozwój historii i konflikty z bohaterami. Jednym z najważniejszych wydarzeń była saga Absolute Carnage. W tym komiksie Carnage pod przewodnictwem Knulla starał się zebrać wszystkie symbionty, aby wypełnić proroctwo Boga Ciemności i uwolnić jego pełną moc. Symbionty na Ziemi zostały uwikłane w walkę Venom i Spider-Man, co doprowadziło do dramatycznej starci. Ujawniło, jak silne więzi między hostami a symbiontami mogą wpływać na przebieg wydarzeń. Następnie pojawiła się saga King in Black, w której Knull powrócił, by przejąć kontrolę nad wszystkimi symbiontami i podbić Ziemię. To wydarzenie było kulminacją historii, w której symbionty zarówno do, dobre, jak i złe musiały współpracować z bohaterami, by ocalić świat. Saga pokazała, że nie tylko destrukcyjną moc symbiontów, ale też ich potencjał do odkupienia i walk w, do, w obronie dobra. Inni symbionci, jak Mania czy Scream, wprowadzili różnorodność w uniwersum. Mania połączyła się z młodą bohaterką, stała się symbiontem siły i odwagi, pokazującą, że symbiont może być sprzymierzeńcem, a nie tylko zagrożeniem. Scream z kolei była pełna gniewu i chaosu, a jej działania ukazywały trudność w kontroli symbionta przez gospodarza. Symbionty, mimo swojej mrocznej natury, stały się integralną częścią uniwersum Marvela od początków z Knulla przez planetę Klyntar aż po Ziemię. Ich historia jest pełna konfliktów, zniszczenia, ale i współpracy z bohaterami. Każdy z nich, niezależnie od tego, czy był bohaterem, czy złoczyńcą, pokazał, że symbioza może wprowadzić do, niesamowi- do ich świata niesamowitych efektów, a ich rola w komiksach i filmach jest niezapomniana.